W poprzednim odcinku. Ale mnie wszystko boli.
Aj, ale mnie boli głowa.
Co się stało? A! Czy Patryk zginął?
O nie, ej, Patrix, nie!
Jeżeli... Czemu? On się, on się, on się poświęcił!
On się dla nas poświęcił.
Ale dlaczego to nie on powinien zginąć? On zabił kosmitę!
To, to najlepszy członek załogi, nie, czemu akurat on?
On, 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 on zniszczył statek kosmity! A! Co się mogło stać? Ale czy na pewno nikt z tej wioski nie przeżył? Może ktoś przeżył tę inwazję?
Nie wiem, nigdzie nie widziałem żadnych wieśniaków.
A! To jest wieśniak!
Ej, co to jest?
Kim jesteś?
Witajcie, obywatele. Jestem mieszkańcem tej wioski. Jak widzicie, wioska została spalona i zniszczona przez kosmitów. Ale znam wiedźmę, która przygotuje dla was specjalną miksturę, dzięki której będziecie mogli uciec z tym kosmitą.
Okej, dobra, to chodźmy.
Więc chodź, cho, chodź ta za mną.
Chodźmy, chodźmy.
A jakoś daleko ona mieszka?
Tutaj niedaleko już przy wiosce.
Właśnie, czy ta wiedźma mieszka bardzo daleko? O, oby jakoś nie, oby nie bardzo daleko jakoś.
A i chodźcie powoli, bo jeszcze tutaj kosmici mogą być.
Tak, właśnie, może oni gdzieś jakoś są. Żeby było strasznie.
Cały czas jeszcze zostały tu ich te macki, więc raczej za chwilę powinny wrócić kolejne statki.
No właśnie. No.
No.
Oni mogą wrócić, w każdej chwili mogą wrócić. A, powoli, powoli. Mogą być jacyś biedni.
Ej, daleko to jeszcze?
Właśnie.
Tu już za chwilę.
A.
O, już widzę chatkę.
No, to jest chatka tej wiedźmy.
Jest domek. Tak.
Wow, ale ona piękna, to chyba najładniejsza chatka, jaką kiedykolwiek widziałem.
No. Chodźmy. Czemu ona ni ni nic nie mówi?
Nie mówi, musicie czytać.
E, nie umiem mówić, więc będę pisać na tabliczkach. Jeśli chcecie być niewidocznym dla kosmitów, musicie wypić specjalną miksturę. Mogę wam ją zrobić, ale nic za darmo. Przynieście mi wyciąg z dupy cyklopa, a w zamian dam wam tę miksturę.
E.
Wyciąg z dupy cyklopa?
A gdzie, gdzie jest cyklop wieśniaku?
Ale po co?
Powinno być gdzieś w lesie.
To chodźmy tam. Powoli i ostrożnie, chodźcie.
O, to chyba gdzieś tu.
Ja taką legendę słyszałem, że jeżeli cyklop was zobaczy, to do was strzela takim czerwonym laserem. Le więc lepiej się mu, jeżeli go zobaczycie, od razu się jakoś się schowajcie w, le w drzewach. On, ta, on, on jest jakoś blisko tutaj.
Wow.
Hop! A.
Hmm, gdzie on może być?
A, to cyklop!
O, cyklop!
A! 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 Chowajcie się! Za...
Chowajcie się szybko!
Ej, dobra, nie zobaczył mnie, już jestem za nim.
No, mnie chyba też, uff. To dobrze. A, powoli, bo...
O, widać już wyciąg z dupy.
Ale dobrze, dobrze, żeby, żeby nas jakoś nie usłyszał. A, okej, mam. Chodźmy.
Dobra, okej, dobra, wracamy szybko.
No, wracamy.
Biegiem, biegniemy, biegniemy!
Wracamy. Ła! Chyba mnie zauważył!
O nie, zobaczył nas!
Chyba nas zauważył!
Strzela laserem!
Chyba nas strzela!
Nie!
A! No, no, a, strzela, chodźcie!
A, co...
A! A!
Ginę, umieram już, nie!
Ja też!
Szybko uciekamy!
Prawie ginę! A, chodźcie! Szybko! Uciekamy! A!
Szybko chowajcie się za drzewem!
Właśnie, za, za drzewo! A, a, a!
No dobra, tu chyba już nas nie widzi.
No, chyba nas nie widzi. Chodźcie. U. Powoli.
Dobra, oddajmy już ten wyciąg wiedźmie. Nie wiem w sumie po co on jej, ale może na coś się przyda.
No. No właśnie. No, oby się jej nam na coś przydał. O, coś się odblokowało.
O! O, są jakieś dziwne mikstury.
Wypijmy je.
Hmm. Dobra. Hmm.
Chodźcie. O. I co teraz? To się...
Nie czuję żadnej różnicy, ale może coś zrobiło.
No, ale może, można jakoś chronić. O, tu jest guzik. Kliknę go.
O!
Ła!
Wow! Wow, co się stało?
Czy to jest nasz statek?
Gdzie my jesteśmy?
To jest chyba nasz statek. Czy to jest statek piratów? Tych złych, niedobrych?
Co? O nie, piraci!
Nie, nie. O nie!
Nie!
Atakują nas chyba.
A, strzelają do nas!
A! Strzelają do nas.
No statek się pali! O nie, szybko gaś ogień, gaś ogień!
Tak, o nie! Nasz statek się chyba... Gaś ogień, szybko! Gaś ogień! Oby...
Za dużo tego, nie da się ugasić!
Oby się nic złego nie stało! A, a.
Statek nabiera wody!
No, chyba nabiera wody.
Za chwilę zatonie.
A nie! E, atakują nas!
Nie! Wszystko wybucha!
Ła! Co się dzieje?
O!
Ała! Więcej jest tych! Ła! Tego jest jeszcze więcej!
Więcej wybuchów!
Wróć na sam chodź! A! O nie!
No nie, nasz statek!
Nasz cały statek się zepsuł!
Co się z nim stało?
Się rozbił! Nie ma nic tutaj!
Grubasy!
<laughs> Co to jest?
Sprawdzać mapy!
Co to?
O nie! To pirat ma pobrody!
A!
Uciekajmy!
Uciekajmy!
Sprawdzać mapki!
A!
Szybko na ląd!
Ratunku!
Dostaniecie degrada!
O nie! On nas zaraz dogoni! A!
Chodź szybko do tego domku!
A! O nie! On nas goni! A!
Wracać, grubasy!
A! Chodź tu! A! Chodź! Stój tu, stój tu, stój tu!
Co to za dźwignia?
A! O nie! Kliknę ją! A!
Grubasy!
A!
Nie, włączmy ją!
A!
Co?
A!
A, kosmici!
A! Chodź! A! Chodź! A! Co się stało?
A, a co, co tu się stało?
Spadł mi! O! O! Tlen! Mm, chodź! Mm, mm, mm. A, powoli! Mm, a, mm. Płyń! Płyń, płyń!
O, kończy mi się powietrze!
Ale tu jest, tu jest... A! O! O!
O,
O! O!
o Jezus, przeżyliśmy to.
O! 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 Czekaj! Czy to jest smok? To jest smok! A! Kalendarz! Co teraz zrobimy?
Ej, musimy przejść teraz obok niego, już nie mamy jak się cofnąć.
Chodź. To idź pierwszy. I, idź, idź. Chodź. Gdzie mamy iść w ogóle?
Dobra, ej, chodź powoli i cicho, żeby przypadkiem nas nie usłyszał.
No właśnie. Powoli. On chyba śpi.
Tak, tak. Wygląda strasznie dziwnie, ale... Tak, tak, on na pewno śpi. Niemożliwe, żeby nie mógł nie spać.
Tak. A!
A! Nie, zjadł nas jednak!
O, chyba nas zjadł! Zjadł nas jednak! Czyli chyba za głośno.
Nie! Nie, wypuśćcie mnie! O! Wciąga mnie do przełyku!
Wypuśćcie mnie! A!
O!
A! A! Kim jesteś?
O! O!
Witajcie, przybysze. Widzę, że też zostaliście połknięci przez tego smoka.
No.
Mm.
Ale skąd ty się tu wziąłeś? Jak długo tu siedzisz?
Właśnie.
No już za trzy dwa lata smok mnie połknął i no, tak sobie siedzę.
Ale, a można się jakoś stąd wydostać? Z tego smoka?
Osta- ostatnio znalazłem sposób, jak mam takie oto stare piórko, więc możemy w sumie spróbować, żeby ten smok nas wyżygał. I może...
Okej. Okay. <gasps> Udało się!
Wow!
Zniknęła lawa!
Coś zadziałało.
Dziękujemy za pomoc!
No.
Teraz musimy jakoś wyjść z tego smoka.
No, ostrożnie.
Dobra, chodź, idziemy szybko.
Hop.
O nie! Jakieś bakterie!
A! Ba bakterie!
Szybko biegniemy!
Ich się robi coraz więcej! Ich jest jeszcze więcej! A! A!
Szybko!
Ich jest tu jeszcze więcej!
Umieram! Nie!
Au! Au!
Biegniemy, biegniemy, nie!
Au! Au! Ała! Ała! Gonią mnie! Dalej! Ała! O!
Ej, dobra, dobra.
O! A!
Chyba już ich więcej...
Au!
Nie, biegną, biegną za nami dalej.
Biegną dalej! Ała! Ała! Okej. Ała. Będę, będę z nimi... A! Co się stało? On nas...
O, jesteśmy.
Wy... Chyba nas wyżygał.
Wysrał nas.
No, udało się. Gdzie teraz? Chodź.
O, zobacz, tu jest jakaś drabinka. Mo- możemy wyjść nią na powierzchnię.
Drabinka. No, pójdźmy nią. Dobry pomysł. A.
O, spadłem.
O, uważaj. O, hop, hop, hop. A. O. O, hop, hop, chodź. Chodź, chodź, kalendarz. Co tu jest?
Jest, udało nam się wydostać w końcu na powierzchnię.
Co tu jest? Teraz.
Zaraz, ale co to?
Co? Co to? Co to znaczy? Czekaj. Nie wciskaj tego przycisku. E! Nie. Nie widać. A, gdzie nas tepło? A, gdzie my jesteśmy?
Wow, wow, wow.
Ła, ła. A, czekaj, tu, tu jest jakaś skrzynka.
Gdzie my jesteśmy?
Wezmę z niej itemki. No, jakieś dobre itemki bardzo.
O!
A. Nie, to są posłuchy. Chodź, musimy zabić armię posłuchów.
Chcę zabić.
Zabić te posłuchy. One są bardzo...
Jest ich za dużo, nie!
Tak. To jest zdecydowanie zbyt dużo tych posłuchów. A, chyba, chyba już wszystkie zabiliśmy. Nie, jeszcze ten.
Udało się!
A, spadamy! A! W kolejnym odcinku nasi bohaterowie zostali uwięzieni na statku.